Że Warszawa to chyba widać. Warszawa centralna, no i te arterie, Aleje Jerozolimskie. Gdybyśmy były w Anglo-Ameryce Białystok, to nawet Jerozolimskie by tego nie było, no bo tam tych Żydów nie ma. Także proszę Państwa, Warszawa, Warszawa i z Warszawy nadajemy Radio Conchita. Zapraszamy do słuchania. Chociaż często są też i zdjęcia różne takie, proszę Państwa, z Warszawy. To jednak nasze radio Tok F M Euro Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra. Taka polityka polega na opowiadaniu. Są to komentarze naszego radia Tok F M Euro Conchita Barbie Baby Langstrom Extra. Dlaczego ta baba dziad pojechała do samego papieża? No bo tak, oszustka. To dopiero po, po pięćdziesięciu latach, po jakimś czasie, po stu, dowiedzieli się, że to jest oszustka. Irena Winczowa się prawdopodobnie nazywała, Makryna Mieczysławska. Ile takich oszustek jest? A teraz jak Państwo zobaczą, teraz Skarb Państwa dobrał się do tych, którzy pieniądze zawierali czy rozdawali. Kamienice, wyczyszczacze kamienic. No, wiecie Państwo, w Warszawie nie może być aż tak wielki dobrobyt, dlatego tu jest ta patelnia, ludzie są głodni, nie mają co jeść, no bo wiecie Państwo, za mało może tych kamienic, które zostały sprzedane, ja wiem, ale zresztą i tak jak brał ktoś prywatnie dla siebie, dla swojej rodziny, no to przecież nie rozdawał tak jak w komunizmie. Ani więc, ani komunizm się tu sprawdził, czyli że się nie sprawdził, ani Pan Jezus Chrystus, prawda, że większa radość, więcej radości wynika z dawania niż brania. To więc jak nabiorą się, nachapią, się nacapią sami dla siebie, tu, tu, na Mazowszu, nad Wisłą w Warszawie, Wisłę będziemy reklamować, to się cieszą wtedy. <laughs> Polska sobie radę da. <laughs> I choineczkę.